Sponsorem odcinka jest SFD, największy sklep z odżywkami, suplementami oraz żywnością dietetyczną w Polsce.
Witam was widzowie serdecznie, razem ze mną pierwszy wędkarz tego kraju. Chyba tak, co? Tuszol.
No, trochę za mocno, trochę za mocno.
Ty, no ale powiem ci, że mocno propagujesz ten sport.
No tak, no to jest moja pasja, także bardzo fajny sport, bardzo fajna pasja.
Wędkarstwo. No.
No, myślę, że dużo osób powinno się przekonać do tego, jeśli jeszcze tego nie robili.
No, jest sztos. Ja w ogóle, słuchajcie, wczoraj łączyliśmy się w kanale sportowym i tam zażartowałem, że czy karpiarze to wędkarze. Stary, naprawdę mi się dostało.
I się oberwało, oberwało.
No, tam w DM-ach, słuchajcie, świry.
No, trzeba uważać na to środowisko takie, wiesz, miłośników, także trzeba uważać.
Tak.
U mnie wiedzą, że jak ja sobie zażartuję z karpiarzy, że to jest tak czysto memowo, ale jeśli jakoś tam...
Czyli tobie wolno.
No, mi wolno, chociaż mi się też czasami obrywa, bo niektórzy ludzie biorą to na poważnie, gdzieś tam, że się śmieję z tego. Ale jeśli taka osoba nie z tego środowiska, tak na przykład jak ty, no ruszy to, no to może ci się oberwać, no.
Jak sekta, co normalnie?
Nie, no to jest bez przesady.
<laughs> Słuchaj, ale bo tak śledzę, widzę, mocno ci się udało, co? W to pójść i fajnie, bo to jest też to, co rozmawialiśmy wcześniej przed programem, że fajnie w życiu jest robić to, co się lubi. A mi się wydaje, że u ciebie chyba to jest idealnie w punkt hobby, no i też praca.
No tak, no lepiej nie mogłem trafić, nie ukrywam, że spełnienie marzeń i moich, i chyba mojego taty, bo tata bardzo dumny ze mnie.
Mhm.
To też dzięki niemu mam zamiłowanie do tej pasji. Także no super, super się udało. Łączyć pracę z hobby to jest no chyba marzenie każdego.
Widziałem, że tam nawet w komentarzach ludzie pisali, że otóż dobrze, że wziąłeś walkę w fejmie, łódka będzie nowa.
Na razie nie planuję zmienić, na razie bardziej cel to jest takie dobre mieszkanie.
No.
Gdzieś tam sobie zbieram. Na pewno ta wypłata swojemu gdzieś tam przybliży ten cel.
Mhm.
Łódkę mam dobrą, w tym roku nie zmieniam. Co prawda zmieniam elektronikę, dokupuję silnik spalinowy, także trochę inwestuję w tą łódkę, ale może w przyszłym roku zmienimy.
Ale widzisz, czuć to jest też to, co było na programie, że jak kiedyś się nie miało takiej gotówki, to jak ma się nawet taki nagły przepływ, to się to szanuje. I to też słychać u ciebie, że ty szanujesz ten pieniądz.
No staram się, tego nauczył mnie tata, że zawsze ciężka praca. Od małego, praktycznie od 13 roku życia, zawsze gdzieś tam w wakacje organizował mi tata jakieś dorywcze zajęcia i tak dalej, także ten szacunek do pieniądza jest. Myślę, że z polskiego internetu znamy dużo influencerów, którzy gdzieś tam bardzo szybciutko sami siebie zweryfikowali, jak kariera przygasła i zabrakło pieniążków. No mówię, no ja staram się mieć głowę na karku, także myślę, że pieniądze mnie nie zmieniły.
I co, no trzeba inwestować, bo nie wiadomo, ile to potrwa.
Słuchaj, a pamiętam, jak walczyłeś ostatnio i miałeś taką po walce, jak nagrywaliśmy wywiad, mówiłeś o jakimś kierowniku od siebie z roboty, nie?
Tak, było.
Nie.
Pozdrawiam tego mojego byłego kierownika, co mnie wywalił z roboty.
No.
Zobacz, gdzie ja jestem, a gdzie ty, bo wiem, że robotę straciłeś, że cię wywalili z tej firmy. <laughs> No.
Odzywał się czy nie?
Nie, nawet jeśli tak, to pewnie gdzieś mi to umknęło w DM-ach, także mam to w dupie totalnie. Nadal go nie lubię. I co, no dowiedziałem się potem po fakcie gdzieś tam, że go wywalili go z tej roboty nawet czy coś.
Tak?
No.
Karma.
Ta karma wraca, no, karma wraca.
No. Słuchaj, długo się zastanawiałeś, jak dostałeś telefon, że Wojtek Gola, bo 4 tygodnie tam chyba było równo do gali.
Szczerze, z 8 godzin. Na początku byłem taki,
Dniówę.
nie, po co mi to?
Mhm.
Ale potem pogadałem z chłopakami i tak dalej. I mówię, kurde, bierz, mówię, i tak nie masz co teraz robić.
Mhm.
Mówię, w sumie racja.
Mhm.
No i tak, mówię, fajny taki, fajny freakowy pojedynek, nie wiem, pomimo tego nie wiem, co tam widzowie sądzą o tym, jedni pewnie mówią, że bez sensu. Według mnie fajny, bo taki prawdziwy freak, że jest duża dysproporcja gdzieś tam gabarytów, oboje nie mamy jakichś super umiejętności, także no myślę, że będzie fajnie, tak szalenie będzie.
Wojtka walki zawsze są śmieszne.
Powiem ci szczerze, nie obejrzałem ani jednej. Nie obejrzałem ani jednej, ale od tego jest mój trener. Mój trener dogłębnie weryfikował te co były widoczne, gdzieś tam jakieś zapisy są. Kuba mi przygotowuje cały plan.
Mhm.
No i kwestia będzie taka, żeby go uskutecznić po prostu.
Ja mówiłem to na programie, że moim zdaniem, gdyby ta walka była ogłoszona rok, półtora roku temu, to byłby hit. Teraz trochę te freak fighty się zmieniły, znowu się zmieniają i wydaje mi się, że być może znowu pójdziemy w tym kierunku, co było kiedyś.
Myślę, że to jest bardzo dobry kierunek. Myślę, że to jest bardzo dobry kierunek. Więcej twórców, więcej fajnych zasięgowych twórców, mniej wiadomo czego.
Mhm. Mhm.
Nie będę tutaj też uderzał w jakieś tam osoby i tak dalej, bo to nie o to chodzi.
Mhm.
Ale no nie wiem, no myślę, że większość widzów się zgodzi, nie?
Mhm. Słuchaj, no dobra, a co z sektorem bungee?
No teraz nie ma, bo za mało czasu. Za mało czasu gdzieś tam organizacyjnie i tak dalej, nie ma to totalnie sensu. Zobaczymy, jeśli będę dalej chciał walczyć i faktycznie gdzieś tam na koniec roku będzie się odbywała jakaś gala i będzie odpowiednio wcześnie propozycja, no to zobaczymy. Kurczę, bo w sumie też ciężko mi się wypowiadać na temat bungee, bo sektor bungee. Zobaczymy, jak się życie potoczy. Może tym razem faktycznie mnie serio chłopaki wypieprzą z ekipy.
Chyba nikt w to nie uwierzy, stary. Nawet jeżeli to będzie naprawdę, nie?
No, po tym 16. razie to chociaż wiesz, widać po tych TikTokowych głowach, że i tak wierzą, nie? To człowieku, to TikTok to jest wylęgarnia dziwnych ludzi, nie?
Ale to inna gęstość.
Człowieku, to ja na przykład ostatnio dodałem TikToka z Z moim pieskiem. W hashtagach normalnie jest jaka to jest rasa, a ludzie w komentarzach się kłócą, że to nie jest ta rasa, nie? To kurwa, to powiedz mi, o co tu chodzi, nie?
No.
To są debile. Nie mówię o wszystkich widzach TikToka, o tych normalnych, oczywiście tych normalnych pozdrawiam, ale no niestety, no większość widzów TikTokowych to są głąby.
Ale tam oni się kłócą ogólnie o wszystko.
Tak, oni lubią, to są tacy ludzie, którzy po prostu jedyne co mają w życiu do robienia, to kłócenie się z randomowym typem w komentarzach. Trochę smutne, no ale <clears throat> każdy ma jakąś tam inną rozrywkę, nie?
Słuchaj, bo na tym kanale też są widzowie sportowi. Twoim trenerem jest Jakub Wikłacz. Były już mistrz KSW, gdzieś tam szybuje w stronę tego UFC, trzymamy kciuki, Kuba. Ty z nim trenujesz jak? Personalnie, czy ty chodzisz też na grupę?
Nie, personalnie.
Aha.
Na grupę to podejrzewam, że jest po prostu za mało czasu, nie?
Spoko ziomek, co ogólnie Kuba? Taki luźny, normalny gościu.
Tak, Kuba...
I też obserwujcie Kubę, bo też ma kanał na YouTubie, warto też go śledzić.
Dokładnie, Kuba bardzo fajny content robi, jeśli ktoś jest sportowcem albo gdzieś tam ma zajawkę na sport, to polecam serdecznie jego kanał. Prywatnie Kuba, niesamowita, fajna, ciepła osoba, bardzo sympatyczny, fajny gość, twardo stąpający po ziemi, ale też z takim normalnym podejściem.
Mhm.
Wiesz, no gościu, który osiągnął naprawdę, jeśli chodzi o polski sport, szczyty, a jest tak przy tym fajnym, miłym gościem, że to aż rzadko spotykane w obecnych czasach, nie?
No tak. Mhm.
Także myślę, że też dlatego też się tak polubiliśmy, bo ja też nie jestem jakimś tam, jak to się brzydko mówi, nie stram wyżej niż dupę mam. Także no mówię, prywatnie mamy bardzo super kontakt.
Słuchaj, ta taka presja tego zera w rekordzie Bungee już minęła, co?
No to ja nie mam żadnej presji, także mówię, jak przegram, to przegram, no takie są sporty walki.
Bandurscy akurat przegrali. <laughs>
Ja wychodzę do tego tak, że ja w tej walce nie mam nic do stracenia. Oczywiście wyjdę, mój charakter mi nie pozwoli, żeby nie zrobić nic, tylko dam z siebie 150%, także to mogę widzom obiecać. Ale czy to będzie wystarczająco na potężnego Vito Golaci? No nie wiem, nie wiem. Mam nadzieję, że tak. Mam nadzieję, że tak.
I co, na koniec roku Turski?
Zobaczymy, no to mocna by była walka.
Ale wiesz co, mi się też wydaje, że wy byście mieli fajne takie wymiany słowne też.
To by było ogromne wyzwanie dla mnie.
Z Maćkiem.
Możliwe, możliwe.
Bez patoli, ale z nim można, wiesz, fajnie tak inteligentnie pogadać.
No, wydaje mi się, że masz rację. Natomiast tak patrząc na to sportowo, no musiałbym na pewno odpuścić sobie piwko na dłuższy okres niż na 4 <laughs> tygodnie, papieroski tym bardziej, bo kondycyjnie to bym je zajechał, nie? Zajechałbym jak dzieciaka, no.
Bierzesz rundę po 2 minuty i tyle.
No ale runda po 2 minuty co to jest tam?
Walczyli w takich.
Tak? To nawet nie wiem.
Denis z Pasternakiem bili się w takiej formule. No. Dobra, Tuszol, to co, dziękuję. Widzimy się na konferencji i dzięki za dzisiaj.
Dziękuję bardzo.